Cześć, ja mam na imię Kinga, a Wy trafiliście na kanał Keto Travelers. I znowu to samo mówię. Ja nie wiem.
No ale co masz powiedzieć? Bo przecież trafili na kanał Keto Travelers.
Ten głos, który słyszycie w tle, to oczywiście moja cudowna żona Beatka. A dzisiaj witamy Was w naszej kuchni. Dzisiaj, tak jak obiecałam, będzie słodycz. Słuchajcie, szukałam troszkę. Jak wiecie, ja szukam takich smaków, które nam pasują. Myślę, że to będzie nam pasowało. No i w związku z tym, że wracamy na keto, no to musimy się wspomóc też słodyczami. I dzisiaj będziemy robić e, torcik Ferrero bez pieczenia. Także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Do torcika będziemy potrzebowali na spód.
Torcika czy torciku? Dobra, zostawcie w...
Do tego, do tego przepisu.
<laughs> Zostawcie w komentarzach, jaka wersja jest poprawna.
Do tego przepisu na spód będziemy potrzebowali. Ja mam tu taką mieszankę, którą sobie przygotowałam, żeby Was już nie zanudzać. Mam tutaj taką mieszankę, yy, która się składa, którą sama stworzyłam i to jest pięćdziesiąt gram wiórków kokosowych, pięćdziesiąt gram orzechów laskowych i pięćdziesiąt gram pestek ze słonecznika. Do tego na spód potrzebujemy pięćdziesiąt gram oleju kokosowego, który rozpuszczamy w kąpieli wodnej, więc on sobie tutaj się rozpuszcza, a my wracamy do tego, z czego będzie się składał krem, który damy na wierzch. Krem, który damy na wierzch, będzie się składał z mleczka kokosowego czterysta mililitrów.
A akurat fajne nam się udało kupić. O, ma stosunkowo mało węglowodanów na sto mililitrów. Zwracajcie na to uwagę, bo niektóre mają po trzy, nawet cztery i pół grama węglowodanów na sto mililitrów.
Tak, do tego potrzebujemy żelatynę dziesięć gram. My kupiłyśmy taką jakąś po prostu czekoladę. My użyjemy Linda osiemdziesiąt pięć procent. Masło orzechowe. My uży-, używamy takiego. pięćdziesiąt gram masła orzechowego. Do tego będziecie potrzebowali jeszcze dwadzieścia gram kakao i erytrytol. Ja już sobie to zmieszałam. Tutaj mamy erytrytolu, w przepisie było sześćdziesiąt chyba pięć gram. My użyjemy czterdzieści, ponieważ te wszystkie przepisy są troszkę dla nas za słodkie, i dwadzieścia gram kakao. E, oczywiście oryginalny przepis macie w opisie, jeżeli jesteście ciekawi. E, my go robimy pierwszy raz, co z niego wyjdzie, to się okaże. Także słuchajcie, zaczynamy magicznie, wrzucamy to wszystko i mielimy, żeby nam wyszedł spód ładny.
Ale pachnie wiórkami kokosowymi.
I kakałem przede wszystkim.
Ja poczułam tylko wiórki.
I mielimy to na masę.
Mhm. Będę musiała głos.
Masa wygląda tak. Tam są jeszcze kawałki orzechów, ale myślę, że to nam nie będzie przeszkadzać.
Ciężko to nazwać masą, bo to tak jest po prostu pomielone coś tam.
No tak, ale tu mamy jeszcze olej kokosowy.
A, składnik masy. To to będziemy po połączeniu z tym będzie masą.
Tak. No i teraz będziemy to, będziemy to mieszać razem i wykładać w naszą formę.
Dobra.
I mieszamy to razem. I wychodzi nam z tego spód naszego wspaniałego ciasta. Czy wspaniałego to się okaże. O. To sobie potem zastygnie i będziemy mieli jak biszkopt.
A, myślałam, że to do masy wchodzi.
Nie, to jest tylko spód. No, także mamy tu taką foremeczkę. Tak złożyłyśmy. Ona nie jest brudna.
No, ona jest już troszkę wysłużona, ale...
Jest po prostu zużyta, ale nie jest brudna. I oczywiście teraz użyję moich rąk, więc wrzucamy to na spód i rozprowadzamy jako ciasto. Mamy wyłożoną masę. Tak to wygląda mniej więcej. I wstawiamy to do lodówki. Następnym krokiem będzie robienie masy. Masy? Kremu? Nie wiem, no zobaczycie.
No, kremu. Chyba kremu, nie wiem.
Wstawiamy do lodówki. Zapominamy. Następny krok to jest w małym garnuszku. Ja użyję taki garnuszek. Będziemy wszystko ze sobą, może nie tyle gotować, co mieszać. Tu mamy mleczko kokosowe. Do tego masło orzechowe wrzucamy. Ja już to odpalę. Na razie na większy ogień, ale to ma mm, się robić na małym ogniu. Do tego wrzucamy masło orzechowe. Bardzo mi to przypomina fudge'a, którego robiłyśmy. O, nie wiem czemu, nie pamiętam dokładnie tego przepisu, ale mi to przypomina tego fudge'a. Dobrze. Do tego wrzucamy nasz erytrytol z kakao. I do tego wrzucamy całą kostkę czekolady. I rozpuszczamy to wszystko na małym ogniu.
No bo fajny ten przepis, nie? Taki nie jest zbyt skomplikowany. Wszystko wrzucasz, razem mieszasz.
Tak, tak, myślę, że on będzie ok.
Ja jedyne, co trochę się boję, to y, tam jest bardzo dużo czekolady. Dużo kakao, dużo czekolady. Czy to nie będzie zbyt takie gorzkie? Chyba rozumiem, dlaczego teraz w przepisie było trochę więcej erytrytolu dodane, niż myśmy użyły. Zastanawiam się, czy, czy nie dodać tego erytrytolu, ale zobaczymy, no.
Zobaczymy, ja zaraz posmakuję tą masę. Oczywiście nie na wizji.
Mhm. <laughs> Ja będę na wizji smakować.
Nie. Dobrze, i teraz musimy to rozpuścić na małym ogniu, dobrze wymieszać.
Czy mam ci zmniejszyć ogień? Nie, sama sobie zmniejszysz.
Dobrze, niech to się tutaj... Tak wygląda ta masa.
No na razie to tak słabo, no bo to się musi rozpuścić, nie?
Jak to rozpuszczę, to do Was wrócimy. W przepisie było dziesięć gram żelatyny, u mnie w paczce było dwanaście, więc ja użyję dwanaście. Zalewamy to wodą.
Dosyć, nie tak dużo.
To jest żelatyna. Żeby ją wymieszać, musisz mieć trochę wody.
No dobra, no to ja się nie znam.
No właśnie, kochanie.
Chyba mnie opieprzyła.
Mieszamy dokładnie, żeby nie było żadnych grudek. W międzyczasie zerkamy do naszych, do naszej masy.
Mam pomieszać? Przydam się na coś.
Nie, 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 nie.
Nawet mi nie wolno pomieszać.
Nie, bo ty zaraz będziesz to jadła.
Poza kamerą. Nikt nie będzie widział, to tak jakby się nie liczyło.
No nie wiem, czy my to rozmieszamy.
No to zmiksuje się potem.
Tak, bo będziemy to wszystko miksować jeszcze w tym samym mikserze, które, którego używaliśmy do... A...
Do robienia spodu.
Tak. Ma rację. Już.
A mogłabyś dodać, że mam zawsze rację?
Nie, <laughs> absolutnie.
Szkoda.
Nic z tego. Mogę dodać, że ty masz rzadko rację. O, gotuje się. O, przybiera. Tak, troszkę nam przywarło. Nie, nie dużo. I tak oto, taką oto masę będziemy miksować. Nie wiem po co, ale mamy...
No, żeby się pozbyć grudek, żeby ona była taka bardziej e, jednolita, nie?
No musimy ją trochę przestudzić, bo nie mogę jej wrzucić do blendera.
Jak będziesz w małych ilościach wrzucać do blendera, to wystygnie podczas mieszania.
Nie, bo mi się noże stępią. Gorących rzeczy się nie miesza.
Dobra.
No więc teraz e, troszeczkę przestudziłam, będziemy to powoli wlewać do blendera.
<laughs> Wiesz co? Trochę ci napryskało, jesteś ten.
No, do tego dorzucamy żelatynę i mieszamy to wszystko razem. Zatykamy, bo to leci.
Powiedz, co przed chwilą do mnie powiedziałaś.
No bo Beata zamiast łapać za kamerę, to przylatuje i... Więc jej powiedziałam, że ma kręcić, a nie mi tu latać i mieszać w garach.
Bo ja...
Spód jest już twardy. No i bierzemy teraz naszą masę.
Myślisz, że ostygła na tyle, żeby nie rozpuścić spodu?
Jak rozpuści, to trudno, no to on znowu się...
To jest czekolada, więc to powinno szybko się zastygnąć. Tak to wygląda. Spieniło się w mikserze, ale powinno być tam.
To nie będzie zbyt duże ciasto, bo mamy taką foremkę, a nie inną.
Trochę ciepłe to do lodówki, żeby to wstawić.
Nie, nie, nie. Teraz e, słuchajcie. Teraz zostawiamy to na wierzchu, dopóki nie przestygnie.
No i tam jest podane, że ciasto będzie gotowe jutro.
Jutro? Chyba zwariował ktoś w tym przepisie.
Jutro. No nie, jasne, że my to zjemy jutro.
A ja chciałam powiedzieć, że jak macie kogoś w domu takiego jak ja, albo jak nasze koty, które na pewno posmakują, czy to się nadaje dla kotów, to raczej nie zostawiajcie tego tak po prostu sobie na blacie kuchennym.
Nie, nie, da, nie dawajcie kotom czekolady, bo to jest zabójcze dla nich.
Ale nasze koty o tym nie wiedzą.
No nie, dlatego trzeba pilnować. No dobrze, słuchajcie, wrócimy, wrócimy do Was, jak już będzie to zastygnięte i będziemy próbować.
Się... Tak? Czy... No dobra.
Będziemy próbować. Ja to potem poczekam, aż przestygnie, wrzucimy to do lodówki i dzisiaj na pewno tego spróbujemy. Nie będziemy czekać do jutra. Więc widzimy się na degustacji. Jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, ciasto jest całkiem sprężyste i będziemy zaraz próbować.
Nie wymachuj tym tak. Nie wymachuj, bo nie będzie co jeść zaraz.
Było w lodówce jakieś cztery godziny, więc nie poczekamy do następnego dnia.
Wystarczy. Wystarczy. Na pewno się już nadaje do zjedzenia.
Zaraz je pokroję i będziemy próbować i oczywiście się z Wami podzielimy.
Tylko u nas wyszło takie dużo cieńsze, dlatego że foremka jest po prostu większa. Nie?
Tak, tyle, ale nie przeszkadza mi to, że to jest cienkie.
No. Nie, mi też nie przeszkadza absolutnie.
Także pokroję i pokażę Wam już na talerzu. Pokrojone. Taki mamy przekrój.
Oko, dawaj na...
Wygląda dobrze.
Dawaj jeść, żono.
Dobra, nakładam i zaraz wracamy.
Dawaj. Dawaj na talerz.
Tak się to prezentuje. Jak widzicie, tu jest spód i na górze jest ta pianka. Ciasto wyszło dosyć zwarte. Myślę, że to związane jest z tą em, żelatyną, ale wygląda dobrze.
Ej, chciałam włożyć sobie do ust następny kawałek. Już nagrywasz?
Mhm. My już spróbowałyśmy. <laughs> Beatka już nie ma czasu mówić, bo ona je, <laughs> jak widzicie. Mam pewne uwagi do tego. Słuchajcie, w smaku jest pyszne. Nie mogę temu zarzucić nic, no nie?
Ja się jeszcze zastanowię przy następnym kawałku, czy zarzucam coś temu, czy nie.
Ja nie mogę zarzucić. Jedyna uwaga do tego moja jest taka, że niewiele ma to wspólnego z kokosem.
Już Paula.
Jest bardzo czekoladowe. No było tutaj trzydzieści gram kakao plus cała czekolada osiemdziesiąt pięć procent, więc może stąd się to bierze. I mało czuć kokosa. A poza tym smak jest super. Bardzo przypomina nam, mi, nie nam, tego fudge'a, którego robiłyśmy już na kanale. I no dla mnie godne polecenia.
To jest chyba nawet lepsze niż fudge, powiem Ci, że ta, ta pianka na górze.
Tak, bo to wyszło jako pianka taka, a nie taki blok czekoladowy, więc to jest na pewno lepsze.
No, nawet lepszą ma konsystencję. Nie ma, nie ma możliwości, że Ci się to kurczę rozwarstwi, więc całkiem fajne pod tym względem.
Mhm.
Ja...
Ale jeżeli spodziewacie się kokosa, No to nie.
Nie.
Robiliśmy dokładnie z przepisu. <laughs> Nic nie pozmieniałam tym razem.
Mm.
Więc bardziej czekoladowe niż kokosowe, ale godne polecenia i mi, mi bardzo smakuje. A Tobie smakuje czy nie?
Ten, co bardzo mi smakuje, bo ja lubię czekoladę. I to nie jest za słodkie danie.
Mhm.
I nie dodawałabym do niego, e, nie, bo by było za słodkie więcej, przynajmniej dla nas, nie?
Więcej erytrytolu. czterdzieści dla nas ok jest, tak?
Ale mówię, to jest danie dla osób, które lubią smak czekolady.
Tak. Tak. Ja nie przepadam za czekoladą, ale jest dobre i myślę, że pomoże nam to przetrwać e, kryzysowe dni. Także słuchajcie, e, to tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście zachęcamy do subskrypcji, e, lajkowania, komentujcie. Wyczekujemy na Wasze komentarze jak zawsze. No i tyle w tym odcinku, tak?
Mhm.
Żegnamy się z Wami i widzimy się w następnym.
Szybko, szybko kończ, bo chcę skończyć mój kawałek.
Trzymajcie się. Pa!
Cześć!